Moje dziecko już ma takie długie włosy, zobaczcie. <laughs> Zapuszczasz, nie? Czyli chcę, żeby były długie. Oj, patrzcie, super fryzura. Tego wchodzi ci w oczy. Ja nie...
Nie zawsze.
Nie... To kitka zrobimy. <laughs> No. Wybiera się do szkółki. Moja miłość. Wczoraj było super. Mieliśmy piękny dzień. Piękny dzień. Raselku, przynieś lunchboxa, proszę. Piękny dzień. Jeszcze piękniejszy wieczór. Było fantastycznie. Dzień dobry, witamy we vlogu. Mamy piękną pogodę, mrozek, ale malowniczy, słoneczny. Wczoraj wypiłam za dużo zimnego wina i gardło mnie boli.
Masz lunchboxa.
E, ale to nie szkodzi, bo zarzucę sobie swoje witaminy. Taką dawkę sobie końską zawsze robię. Dzisiaj i jutro. I będzie wszystko w porządeczku, mój żołądeczku. Dzisiaj idę zrobić opłaty, płacić prąd, gaz, załadować takie tam, e, kupić wody do żelazka, trochę chemii. E, rzęsy muszę sobie kupić. E, czajnik do wody przede wszystkim. I tyle. Do zobaczenia później. Pokażę, co kupiłam. Bateryjka mi pada. O, ja już tutaj... Lila, lila, li. Czekajcie, bo ja coś tu poprzestawiałam w tej pralce. Gdzie to jest? O, już. Pozmywałam jedną część garków, jedną część odwieszam sobie tutaj. O, jakby ktoś pytał, proszę bardzo. Jest żyrafa. I moje zapiski. E, I idę się malnąć. Jest tak pięknie. Otworzyłam u Lauruni okno. O, zostawię wszędzie. E, pokażę wam. Tak będziemy spędzać czas teraz. O, świętować będziemy osiemnaste urodziny Laury. Już w poniedziałek. Kończy osiemnaście lat, osiemnastego osiemnaście. I powiem wam, że mamy tyle rzeczy. Będziemy ciągle z kimś innym świętować i pff, tyle imprez, co nas czeka, tyle wyjść, że to jest wprost fantastyczne. Niech się dziecko bawi. Raz się ma tą osiemnastkę i to jest takie wkroczenie w życie dorosłe. I powiem wam, że no tak, dobra, idę się malnąć i będę wyruszała na zakupy, idę na babcię, <laughs> idę na babcię, idę na babcię, jak to brzmi. Wychodzę sobie, Boże, jak ja jestem taka napałana Radością dzięki temu e, pięknemu świętu. Święto e, Dzień Zakochanych. Uwielbiam walentynki, uwielbiam e, w ten dzień, e, o patrzcie, jakie przepiękne słońce, uwielbiam walentynki, w ten dzień mogę głośno krzyczeć, jak bardzo kocham mojego mężczyznę, jak bardzo szalenie go kocham. E, I, I właśnie to jest e, takie fajne święto, piękne święto. Niektórzy mówią, że to jest takie e, marketingowe i niefajne i, i przereklamowane i co to ma do miłości, kochajmy się cały rok. Oczywiście, że kochajmy się cały rok. No kurczę, jak ktoś jest w związku, to chyba nie tylko świętuje walentynki, a idzie przez życie z tą swoją połówką na dobre i na złe. Czy, czy to jest E, Świętego Walentego, czy to jest Boże Narodzenie, czy Wielkanoc, czy urodziny, imieniny, albo nawet te gorsze sprawy, kiedy się, nie wiem, samochód zepsuje, albo em, jakaś inna y, domowa tragedia się wydarzy. I powiem wam, kochani, że mm, właśnie ten, ten Świętego Walentego, walentynki jest pięknym, pięknym dniem dla zakochanych, gdzie w ten dzień można głośno wykrzyczeć, bo czasami ludzie się wstydzą mówić, że się kochają, a to jest bardzo złe, dlatego że codziennie powinniśmy przypominać o tym, że się kochamy i codziennie um, powinniśmy mówić sobie właśnie słowo kocham cię, po prostu kocham cię. Ja mówię to codziennie swoim dzieciom, mówię to dla Blakiego codziennie, mówię to Miśkowi codziennie. Dla mnie słowo kocham to nie jest tak, że rzucam na wiatr gdzieś tam, nie wiem, jakiemuś tam znajomemu. Czasami jest to takie, że tam ze znajomymi tak się mówi, o kocham cię, coś takiego, ale to jest w żartach. Dla mnie miłość ma naprawdę wielkie znaczenie, tak samo jak i przyjaźń. To są rzeczy, które, um, które są bardzo ważne w moim życiu. I y, uwielbiam Świętego Walentego i co roku y, mamy fajne walentynki w domu. Z tego względu, że wtedy mamy taki, takie prywatne, namiętne, no nie wiem, uwielbiam, uwielbiam i jestem taka szczęśliwa i w ogóle świetnie, pięknie było i powiem wam, że tak Misiek mnie zaskoczył w samych superlatywach, że byłam pod wrażeniem naprawdę całego wykonania, a przecież rozmawialiśmy i co będziemy jeść, I, i, i jakie wino, i co pić, i jak to będzie wyglądało. I tutaj jeszcze ogromne podziękowania dla mojej mamusi, wspaniałej mojej kochanej mamusi, która zadbała o to, o dekorację. Z tego względu, że poprosiłam mamę, bo y, tam częściej bywa, wracając z pracy i tak dalej. I to mama zorganizowała wszystkie ozdoby. Y, mamusiu, kocham cię i, i dziękuję po prostu, że jesteś. Jestem taka szczęśliwa, że, że, mm, że możemy sobie pomagać nawzajem i jestem dumna z tego. E, dziękuję, dziękuję naprawdę. I tutaj, mm, kochani, Kochajmy. Po prostu kochajmy. Ja wiem, że ludzie mają odmienne zdanie i macie do tego absolutnie prawo. Um, absolutnie, ale mi chodziło o to, żeby powiedzieć, jakie ja mam na ten temat um, spostrzeżenia. I właśnie takie, i podzieliłam się dzisiaj właśnie z wami tymi moimi spostrzeżeniami. Zobaczcie, jaka jestem w tym momencie nakręcona szczęściem i radością. E, to jest coś pięknego. I słuchajcie, i na przykład jeszcze co bym powiedziała, no to e, dzieci e, również dostała, dostali kolację, e, jak wychodzimy na randki. Jak wychodzimy na randki albo mamy randkę w domu i my coś jemy i robimy dla siebie, to wtedy dzieci mogą sobie wybrać cokolwiek chcą. Oczywiście, jak to dzieci wybierają wtedy fast foody, bo nie już rzadko jemy. Jak wychodzimy gdzieś na miasto, to jedziemy do e, gdzieś tam na fast fooda, ale w domu już nie zamawiamy. No chyba że w takich okolicznościach właśnie e, jak wczoraj. No i wiecie co? Powiem wam, że raz Laura ma prawo wyboru, raz Russell. Ostatnio Russell wybrał K F C, bo teraz e, przyjeżdżają e, do domu też, znaczy teraz przyjeżdżają, a wtedy jeszcze Misiek e, im jechał po jedzenie. A tym razem Laura wybrała frytki z serem. No i następna randka w, w następnym miesiącu, my wtedy jedziemy na randkę, dzieci zostają w domu, ale pierw mają zamówione jedzenie, e, też mają takie, e, taki fajny czas, mogą wtedy e, oglądać sobie filmy i jeść sobie tam, wiecie, nafaszerować się niezdrowym jedzeniem. Ktoś powie, no ładnie ich uczy, niezdrowe jedzenie, ym, wzięłaby się za to, za tamto, za sramto. Słuchajcie, tak celebruję, to jest nasze życie i y, my jemy wszyscy zdrowo, ale właśnie w takich, y, w takich właśnie momentach y, pozwalamy sobie i to jest piękne, bo moje dzieci nie ciągną do tego, że tylko to by jadły. Russell je coraz więcej, coraz lepiej, Laura je zdrowo, czasami sobie gdzieś tam wyskoczy z koleżankami w pracy na kawę, na, na McDonalda czy coś. To nie jest wcale złe. W domu przychodzi, pięknie je, wiecie, dbamy o, o to wszystko, żeby ta rodzina była świetna i taka jest. I taka jest i jestem cholernie dumna, cholernie dumna, jak to wszystko się posklejało, jak to wszystko zadziałało u nas w rodzinie. Oczywiście są upadki, są tragedie, są nieporozumienia, są jakieś tam rzeczy, a to Laura, a to Russell, a to Misiek, a to ja. Oczywiście, my wszyscy jesteśmy tylko ludźmi. Ja tu podpieram ręką, bo mi się te drzwi o <clears throat> nawiasy za bardzo naoliwione i się otwierają.
No i dwunasta, a ja miałam wyjść o dwunastej, a się rozgadałam. Także mm, oczywiście nie jest tylko pięknie pierdząco i, i, i świecąco, ale ciężko pracujemy na to, żeby właśnie rodzina taka była. Dużo rozmawiamy, dużo spędzamy czasu ze sobą. Wysłuchujemy swoich potrzeb. To jest bardzo, bardzo ważne. I powiem wam, że było nie jedno, nie jeden raz było tak, że prawie rozwaliła się ta rodzina, ale jednak ciężka praca popłaca, ciężka praca popłaca. I mm, ktoś mi mówi, bo ja jestem biedna. Nie jestem najbogatszym człowiekiem na świecie. Mam prawdziwą miłość i prawdziwą rodzinę, taką z prawdziwego zdarzenia. I to jest mój sukces. Mój własny sukces. Idę na te zakupy. Tak się prezentuję. Mam takie leginsowe spodnie. Tutaj e, koszulkę dzisiaj tą i bluzę. Makijaż zrobiłam sobie taki delikatny, ale jednak jest kolor. Kitka. Spięte włosy, spięte włosy. Jest przepiękne słońce, kochani. Biorę okulary i spadam na dwór. Spadam napałać się tą energią słoneczną i tym pięknym, cudownym dniem. Ktoś powie, z czego ona się cieszy, przecież za chwilę będzie szła znowu światami jak wielbłąd. Znając moje życie, to tak będzie, bo e, dzisiaj robię zakupy online, ale parę rzeczy jest, które muszę sobie przynieść wcześniej. No taka już jestem, taka już jestem, kochani. E, no. Coś chciałam powiedzieć. Nie pamiętam. Nie pamiętam, bo nagrywam też na Instagrama i tutaj tak się zacięłam, bo nie pamiętam, co miałam powiedzieć. E, przeprosiłam się z tą starą torebką z Rivela, e, bo jest pojem- e, bardziej pojemna. Biorę słuchawki, biorę sobie telefonik oczywiście i będę słuchała muzyki po drodze. Okulary biorę i idę. Idę, pora coś zrobić z włosami. Hmm, tylko teraz bez auta trochę ciężko. Dobra. Miłego oglądania.
No dobra, komu w drogę temu kopa? <laughs> Zawsze tak mówię. Zawsze przekręcam. Oksy są porysowane z auta. Zabrane. Idziemy. No, są zakupy. Powiem wam, że kupiłam sobie jabłuszka, bo zgłodniałam. No i kupiłam e, ten filtr do wody. Dzbanek z filtrem, o tak. No dobra, piękna pogoda. Idę zapłacić za mieszkanie i lecę do domku. Jest tak pięknie, że mi się do domu nie chce wracać. Otworzyłam sobie jeszcze boróweczki, które sobie zjem i dopiero pójdę.
Piesek był grzeczny, nic nie na... Pomału, tak? Pomału. Proszę, ślicznie. Nic nie narozwalał, to jest nagroda. Pamiętajcie, trzeba nagradzać swoje zwierzaki, dzieci, mężów, żony. <laughs> Sami siebie nagradzajmy. A ja kupiłam parę rzeczy, już wam pokazuję. Po drodze zjadłam jedno jabłko. Mm, mam te dni. Ma zachciewajki. Ale byłam głodna, a ja jadam takie rzeczy, więc jabłuszka kupiłam. Wiadomo, to zawsze się zje, to się nigdy nie zmarnuje. I borówki. Ja zresztą pokażę wam, zawsze dogrywam jakiś materiał ze spaceru. Kupiłam na dzisiejszy obiad rybę. Frytki mam w zamrażalniku. Jeszcze kupiłam e, smarowidło, więc chyba naleśniki dzieciakom zrobię. I sama też zjem naleśniki z tym. Więc jak szaleć, to szaleć. O, jedna borówka się znalazła. Musiała mi wypaść. No. I kupiłam sobie ten dzbanek do wody. Mam nadzieję, że on będzie na tyle czyścił, że nie będę czuła tego posmaku takiego. Próbowałam wodę, wiecie, normalnie przygotowałam z czajnika i, i zobaczcie, i tutaj mam w tym, w dzbanku, ale no mówię, mm, czułam taki niefajny posmak. Mam nadzieję, że to... Przepraszam cię, piesku, ale musisz stąd e, się przesunąć. Uh, woda do żelazka, bo w poniedziałek prasuję. Mm, jogurty takie dla Russella. Dla Laury, jak będzie miał ochotę również. Mm, kupiłam sobie y, rzęsy, ale takie kępki. Nigdy nie miałam, zobaczę, w ogóle nigdy nie miałam, nigdy sobie nie robiłam takich rzęs. Nie wiem, jak się sprawdzą. Kupiłam sobie również takie rzęsy. To, te miałam, te lubię. Jak robię makijaże, to zawsze takie, to zawsze yy, figi. Przecenione. Także będzie... Kupiłam sobie gąbeczkę nową. Jedną mam. Yy, koperek. Do lodóweczki pójdzie ogóreczka. Bo już nie miałam w ogóle. Zjadłam yy, na śniadanie. Ostatnie, a do jutra to wiecie, ja muszę mieć rzodkiewkę taką do pochrupania. Nowy zapach do toalety. Nawet nie wiem, jak pachnie. Fresh.
Zobaczymy. Bo ten cytrynowy tak średnio mi podpasował, już do niego nie wrócę. Kupiłam płyn do płukania ust dla Russella, tym razem jakiś truskawkowy, Mildberry. E, dokładnie. I kupiłam sobie farbę do włosów, żeby odświeżyć kolor, bo już mam taki owaki. No i to by było na tyle, moi drodzy. To by było na tyle. Zmykam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Dzisiaj już nic specjalnego robić nie będę. Jak gdzieś wyjdę na dwór albo na rower, albo z małym, czy coś takiego, bo może się umówi z kolegami i, i na dwór i nie będzie chciał ze mną iść, to ja wtedy posprzątam e, sobie w domku bardziej. No wiadomo, że muszę odkurzyć kurze, powycierać gary, pozmywać, aby zrobić takie pranie, rozwieszyć i tak dalej, i tak dalej. Zamówienie zrobić na jutro. No, to by było na tyle. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do miłego, do cudownego. Wielkie buziaki dla Was. Fajnie, że jesteście. No i, um, i przybywa Was. To mnie ogromnie cieszy, bo, um, bo tak, bo nigdy nie sądziłam, że będzie nas ponad trzy tysiące. Nigdy. Dziękuję pięknie. Buźka, pa!